Serdecznie witam w kolejnym materiale poświęconym grze War Thunder. Z tej strony Henio oczywiście, a z drugiej strony jest Rosso. Cześć Rosso.
Siemanero.
Gdzieś to słyszałem już. <clears throat>
Sorki ludzie, ale muszę jeszcze trochę ściszyć grę.
Okej. Generalnie tak. E, to nie jest kwestia tego, że my lubimy alkohol, bo to alkohol lubi nas. <laughs> e, także nie.
Nie, my w ogóle nie lubimy alkoholu, nic nie pijemy, jesteśmy totalnymi abstynentami, jesteśmy za młodzi na alkohol.
My jesteśmy abstynenci w ogóle. Totalnie. Tak.
Mamy dopiero dwadzieścia i dwadzieścia trzy lata.
Ale jestem stara dupa już. Także...
<laughs> No.
<laughs> e, także teges, szmeges. E, powtarzamy. W sumie, gdybym miał... <laughs> gdybym miał dość brandy, to bym powtarzał ten challenge co odcinek. <laughs>
No nie?
A, fuck. Także no.
Kiedy, kiedyś zrobimy drunk streama czy coś w tym stylu.
E, zrobimy kiedyś, tak. Czemu nie?
Jak już będziecie nas lubić bardziej.
Tak. Polubcie nas.
O ile w ogóle.
<laughs> Weźcie nas, polubcie.
O fuck, muszę się, muszę się napić. <laughs>
O fuck. Gdzie ty jesteś? Co, zginąłeś już? A ta.
No, zdrówko.
Zdrówko. Także no. Zasady te same. Giniemy bądź się rozbijamy, no to pijemy. Cóż, wypijmy za tych, co nie przyszli.
Oczywiście pijemy brandy. Także to nie jest nic takiego e, lekkiego.
Brandy. Nie, nie, nie tam żadne. Nie tam żadne gówno jakieś, nie? Nie tam krupnik.
Myślę, że z wódką by było łatwiej.
My jesteśmy youtubery, my nie pijemy krupnika.
Jeżeli nikt z was nie pił brązowych alkoholi, to nie polecam.
<laughs> Wo fuck.
Ale nie, naprawdę to jest, znaczy whisky, brandy czy bourbon nie są dobre, nie? Ale naprawdę trzeba mieć już zjechane, znaczy nie żebyśmy dużo pili, nie? Ale trzeba mieć naprawdę mocne, mocne gardło do tego.
Weź, bo challenge zepsuje i wypluje. Nie ośmieszaj. Właśnie piłem za twoje zdrowie. Bo mojego szkoda. Eee... Dobra. Ej, co my tak szybko punkty tracimy?
Bo nam bombowce rozwalają te naziemne.
Aha.
Ja nie jestem w stanie go rozwalić. O, dobra asysta. Czy tymi moimi dwudziestkami to ja go, kurczę, głaskam.
Aha. <laughs>
Fuck. Zostałem... Ty, ale żyję. I dobra. Jak wyląduję i się naprawię, to nie muszę chyba bić, nie?
Unikasz? <laughs> A, nie, nie musisz.
Czy wiesz, bo mi, bo mi się brandy skończy.
Stracone życie równa się picie, więc...
Dobra, nie wiem, czy siedzę już, czy nie.
Jeśli wylądujesz ryjem na twarz i przeżyjesz, to nie pijesz. To wtedy za, za ciebie wypiją.
Dobra, chyba.
Tylko nie ja.
O, fuck. Ty, ale nie, nie zniszczyłem. O, crash. Kurde, muszę się napić. Cóż, trudno, to zdrowie.
Ja pierdolę, moje manewry są takie dzikie.
No. Zahaczyłem śmigłem o podłoże i mi się zgięło.
O, ale wyrwał. I to jest piękne, jak ten pocisk doleci i tak niechcący komuś ogon urwiesz.
I ty, my prawie już przegraliśmy. To będzie szybki odcinek.
<laughs> God damn it. To najwyżej dorzucimy jeszcze jeden odcinek. Czy odcinek, mówię, jeszcze jeden ten.
Mhm.
A, jedną rozgrywkę.
Jeszcze jeden materiał. Dokładnie. Jeszcze, jeden, jeszcze jeden mecz. W ten sposób.
Mecz, o, tego słowa szukałem.
Tak.
I się zasób troszeczkę e, ogranicza.
O, nie. Jeszcze postaram się go rozwalić. O kurde, nie trafiłem.
Me too.
Ty, ale jestem, jestem trzeci. Jestem na podium. Przynajmniej dzisiaj będzie się dobrze spało.
A ja? No.
Generalnie. A jeśli chodzi o Henia, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ty nie, za... nie zamykaj.
Osiem jest.
Dziwne, że nie robią numerów, nie? Przy tym. Znaczy cyferek.
No nie?
W sumie.
Kurde, jak ktoś nie umie liczyć do więcej niż pięć, to ma przestane.
No, to wtedy który jesteś? No, trzeci w drugim rzędzie. <laughs>
<laughs>
Kurwa.
Jestem w drugiej połowie.
<laughs> Nie dogadaj się z takim.
Dobra, to jeszcze jedną tą, nie?
Czekaj, co to jest w ogóle?
Powietrzną oczywiście.
Hurricane.
Jestem ready. Oczywiście jakby ktoś się zastanawiał, to jest mój samolot, proszę bardzo, tutaj mam takie orzełki na, na tych, na skrzydełkach. Tu mam oczywiście
Śmie śmie śmiesznie godosz, bracie.
oreła, tu mam szachownicę,
O, Oreo. Oreo.
tu mam dwie szachownice, tu mam pioruny,
Wiesz co? Dobrze, że YouTube nie jest w Unii Europejskiej.
tu mam...
Bo pewnie byśmy dostali bana za picie.
Nie no, jak można na Twitchu pić, to tutaj też. <laughs>
No tak, bo to nie jest Unia. To jest amerykańskie.
No. Jestem ciekaw jak...
Jakby YouTube był w Unii, to...
Jeszcze nie wiem jak nazwę ten, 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 ten materiał. Drunk, drunk, co? Wiesz, jak robisz stream na Twitchu albo na YouTubie, to wiesz, drunk stream, super.
Aha.
A jak na YouTubie nagrywasz coś, to jak? Drunk YouTube?
E...
<laughs> Drunk tube? Drunk...
Drunk job I've ever had. <laughs>
Drunk, a to w tych, drunk, to jest za trudne, <laughs> nie?
Drag, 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 drag.
Drunk job I ever had. Znaczy mój English jest i tak bardzo kaleczny, ale to wiesz, nie będę go kaleczył jeszcze bardziej. A propos mojego Englisha, jeżeli nie widzieliście odcinku The Deed, który nagrywałem, są dwa, to zapraszam, tam tłumaczę wszystko. Że oczywiście polecam grę, bo jest zarobista.
Rosso. Nie pitol, tylko się respawnij. O, tu jesteś.
To, to ja jestem już przecież.
Gdzie ty jesteś?
No dobra.
A.
Bo ja idę na ziemię. Ja się nie lubię z ludźmi bić, jestem pacyfistą.
Pacyfista. A ja jestem kapitalistą.
A, a propos pacyfisty, jeżeli nie oglądaliście naszych odcinków z, z Alien Swarma, to zapraszam.
<laughs> A tak. Zapraszamy. Piotr Fronczewski też.
Tak, tam dostałem, dostałem achievement, w którym byłem medycznym pacyfistą.
Co to jest? Bunkier.
Ej, kurde, ja nie widzę znaczników tutaj w ogóle.
Uważaj na tego P.
Ej, zarąbiście by się w takim...
Nie wchodź. Oj, co to jest?
Amunicja mi się skończyła. Ty, ale w takim stanie zarąbiście by się... Znaczy, stanie, trochę się tego, ale fajnie by było grać w C S a teraz.
No, chyba wbijemy. <laughs>
By było śmiesznie.
Jeżeli chcecie zobaczyć... Nie, bo wiecie, nie ma tego czasu. <laughs> Tu bym poprosił łapki w górę, ale...
No.
E, to...
I tak nas nikt nie ogląda.
Macie pecha, zobaczycie naszego drunk y, C S A. <laughs>
Tak. Jeszcze musicie ewentualnie zobaczyć nasze czołgi, a potem C S A.
No, to na pewno. W końcu w czołgu też się pije.
No, ob, oba skrzydła straciłem, ty, ale jak to wygląda.
Jesteś rakietą.
Zobaczysz to na, na materiale, ej. Kadłubek został mi tylko.
<laughs> Kadłubek.
Ja czy bym dostał zasiłek?
<laughs> Kurwa. Jesteś kadłubkiem.
Kurde, muszę się napić, widzę.
O, w końcu. Znaczy nie, że w końcu pijesz, tylko w końcu zniszczyłem. Reload. God fucking damn it. Także teges.
Ja nie wiem, czy my do... <clears throat> damy radę tego C S A nagrać.
Co my nie damy? <laughs> Ze mną się nie napijesz?
Hmm. Dobra, lecimy dalej.
O, A, A dwadzieścia G jest wredne.
Trzeba się skupić.
<clears throat>
E, tak, jeżeli ktoś nie oglądał ostatniego odcinka, bo nagrywamy jeden po drugim, to mówię trochę ciszej, z tego względu, że oczywiście jest bardzo późno i nie mieszkam sam, dlatego muszę trochę ściszyć mój ton. Ale oczywiście postaram się podgłośnić, jak już będę renderował, także powinno być dobrze. <clears throat> Ale jakby ktoś się zastanawiał.
Ty w ogóle, ale patrz, nasz North and South, nie?
Co? No.
South. To teraz już taki trochę średnio North and South.
No teraz to South and Middle South? <laughs>
W sumie ja jestem bardziej teraz na południowym zachodzie? Chyba? Znaczy to powinno być... Znaczy, zależy jak patrzysz, nie? Jeżeli patrzysz od mojej strony, to ty jesteś na północnym wschodzie, jeżeli patrzysz od, patrzysz od twojej strony, to jestem na południowym zachodzie.
No, jak siedzisz od na, na brzuchu, to na wschodzie, a jak na plecach, to na zachodzie.
Coś takiego.
No, tu mam plecak.
No, fuck. Ishak.
Oho.
Izak. Nie, ja z Izakiem nie wygram.
Lądowanie.
Izak zawsze wygrywa.
Miało być lądowanie awaryjne. Niestety awaryjnie trzeba się napić.
Kurde, walcz. Będę się kręcił w kółko. Może mnie nie zauważy. Może mu się w głowie zakręci.
O, o. Ja ci powiem, niby mały łyk, a czujesz w kręgosłupie.
Co?
<laughs>
<laughs> O, ja, jak ja na studniówce byłem i miałem Balantajsa, ty. Kurde. Ej, kręcę się w kółko teraz. Ej, dobra, bo ja nie wiem, co się dzieje. Bo?
Lecisz, chłopie, lecisz. <laughs>
No bo uciekałem przed Iszakiem. Przed Izakiem uciekałem, ale chyba nie ucieknę mu.
Generalnie powiem tak. W Ground Forces nie będzie picia za zniszczenie, bo skończyła mi się ta szklanka brandy.
To dolej. I też się zaraz kończy.
Kuba, dolej. Wy, wy go słyszycie? Dolej. Kuba, z czego? Patrzcie, no z czego? Kuba, ty se zobaczysz, Rosso, zobaczysz se, Kuba, z czego, patrz z czego.
No ja nie widzę.
No se zobaczysz.
Nie widzę.
No se zobaczysz, Kuba. Se wleję.
To musisz coś załatw sobie coś. Ty masz tam jeszcze małpkę, to, to mał, małpkę pij.
Małpka jest awaryjna. <laughs> Małpka jest w razie pożaru.
Fuck, nie trafiłem. Prawie się od tego, od drzewa obiłem, ale...
Kurwa.
Znaczy rozbiłem.
Powiem małpkę. Małpkę. Kurwa. Co to jest zo?
Ej, zobaczysz na materiale, nie? Strzelałem w A A A. A propos A A, picia to A A, by nam się przydało trochę. Nie, ale strzelałem w A A A i stary, wszystko poszło obok, nie?
Masz wszyty?
Wszystko.
Ty czaisz?
Dobra, rozwaliłem.
Bunkra nawet nie przebija czterdzieści milimetrów.
No nie, no bo to jest beton, to wiesz, to jest większe niż cztery centymetry.
No ty, kuwa, a te. A mieszkania są z czego? <laughs> Kuwa, z betonu. I co? I strzelasz sobie z takiego C K M a, nie? I se go przebijesz.
No ale C K M chyba ma większy kaliber, nie?
Nie. Ile to tam jest?
Nie wiem, tam jest chyba, nie wiem, ale to jest duży kaliber chyba, pięćdziesiąt chyba czy coś.
Nie no, największy masz kaliber ile? dwanaście milimetrów i to jest baret, nie?
Co ty gadasz?
No jak nie, jak tak?
To jest czterdziestka, nie? Kaliber czterdzieści, to ile to jest?
No pięćdziesiąt cal.
Ja nie wiem, nie znam się.
pięćdziesiąt cal to jest dwanaście milimetrów
Pięćdziesiątka?
ten.
A nie, cztery... A, pięćdziesiątka faktycznie.
Nie no, Jorzech czytał, nie? <laughs> To cię zaskoczę. <laughs> Jorzech czytał. I, i żeś wyczytał, że teges, że Baretta, nie? Znaczy Baret to jest ten. E, jak pięćdziesiąt cal to masz dwanaście milimetrów.
Aha. Ty, ale no, ja nie widziałem, żeby baretem ktoś ściany przebijał.
Ty nie no, Baret przebija. Ty, widziałem fajny odcinek, jak ten gościu się wypowiadał tam, takim se był snajperem i mieli tam misję, że tam ogólnie ten e, jego oddział tam był e, w jakimś tam mieście i zaskoczyli ich tam ogólnie te e, taliby i on mia-, właśnie miał Bareta i tam se strzelał z chyba półtora kilometra bodajże, albo z dwóch.
Zdrowie.
<clears throat> Zdrowie. I teges. I se strzelał tam powiedzmy z półtora czy dwóch kilometrów i jeden taki się schował za ścianą, nie?
Ach. No.
Taką betonową i miał R P G ogólnie. Czy też wyrzutnie granatów, jak to niektórzy nazywają. Yy, I teges. I on miał jakiś tam specjalny pocisk, który dopiero wybuchnie za tym, za ścianą, nie?
No.
I Kuba se strzelił w ścianę i go zabił. <laughs>
Nie spodziewałem się tego.
No, ci powiem, o, się wzruszyłem.
<laughs>
Także
Powiem ci, zaskakująca historia. Prawie jak Moira, jeżeli, jeżeli nie widzieliście.
<laughs> zapraszam.
Zapraszam.
U Rossa będzie. A, na pewno. A, wróć.
Jest już.
Na końcu każdego materiału będzie e, odnośnik do kanału Rossa, także możecie sobie tam wejść i pozwiedzać.
Muszę się napić wody teraz, bo kurde.
Zwie, zwie, zwiedzać.
Ło.
Granie w takim stanie chyba nie jest wskazane.
Co? Nie słyszałem cię.
Nic. <laughs> A, nic, nic, nic.
O.
Dobra, widać.
I to jest, to jest dobre.
Pol...
W War Thunderze jest fajne to, że nie musisz za bardzo używać rąk, żeby wygrać. Znaczy, <laughs> musisz, nie?
<laughs> To czym ty grasz?
To jest, to jest,
Kurwa, Rosso gra nogami.
to jest moja tajemnica.
<laughs> Rosso bada głos.
To jest moja tajemnica.
<laughs> A.
Nie no, ale generalnie <clears throat> mam od tego ludzi.
Tak się kula głową po tym.
Nie no dobra, nie mam, nie mam ludzi, ale chodzi o to, że mogę się normalnie napić, a samolot mi leci.
Czego nie masz? A, to ta. Le leci w kulki. Ty pa, jestem wyżej od ciebie.
Dobra.
Jestem szósty.
No cóż, ja wolę być na dole.
<laughs> Spoko.
A to w sumie to ale to ci.
Te czasy.
<clears throat> Dobra.
Good times.
Eee, mam nadzieję, że wam się e, odcinek podobał.
Dobra.
Zapraszam was do kolejnych. Oczywiście jeszcze będziecie zobaczyć kolejny z e, Ground Force'ów.
Nie bardzo.
Ze mną oczywiście był Henio. Odnośnik do jego kanału będzie i, będzie i w opisie, i na końcu filmu. Jeżeli oczywiście film się podobał, to łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Ja się z wami żegnam. Widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach szerokości i do usłyszenia.
Tak, Rosso się bardzo ładnie pożegnał. E, I nadal jest z nami, a ja się z wami też żegnam. Mamy szesnaście minut materiału, więc bardzo słodko.
Ty wciąż jesteś również z nami, bo jeszcze nie zakończyłem.
A, spoko. W takim razie jestem ze wszystkimi. <laughs> e, I tak, żegnam się czule i mile oczywiście. E, do następnego spotkania w następnym materiale, który będzie z, w tym stanie oczywiście em, za chwilę.
Za chwilę.
<laughs> E, tak, jeszcze będzie C S.
Jeszcze będzie C S, ale nie umiem, bo ja nie mogę za bardzo nagrywać. Chociaż.
C S A zobaczycie już z mojej strony. E, także tak jest, także będzie, będzie, będzie ciekawie. Oczywiście pa-, walniemy rankeda, e, ponieważ ja jeszcze nie mam rangi i muszę sobie wbić rangę, ale to wszystko będzie w C S-ie. A tutaj żegnam się z wami czule i mile, pozdrawiam was, e, Rosso i Henio, szerokości i bajo.